Ej, zobaczcie! Dziedzic Slytherina!
Uważajcie, bo to strasznie zły czarownik.
Idziemy.
Wyluzuj, Harry. Fred i George wygłupiają się.
Nie tylko oni.
No dobra, połowa szkoły myśli, że śmigasz do komnaty tajemnic każdej nocy. I co z tego?
Może mają rację.
Harry! Harry! Nie przesadzaj!
Słuchaj, nie wiedziałem, że jestem wężołusty. Czego jeszcze o sobie nie wiem? Czy można coś zrobić nawet coś okropnego i o tym nie wiedzieć?
Nie wierz w to, Harry. Ty nic nie zrobisz. A jeśli cię to pocieszy, Malfoy też zostaje na ferie.
A jak to ma niby kogoś pocieszyć?
Zrozum. Za kilka dni będzie gotowy eliksir. I za kilka dni dowiemy się, kto naprawdę jest dziedzicem Slytherina.